Dzisiaj będę odwiedzał opuszczony szpital. Piwnica. Najlepsza na koniec. Uwielbiam piwnicę. Nie to, żebym chciał się na kogoś naciąć. Czy ktoś tu jest, to już na pewno mnie słyszał. Wow. What the fuck? Zajebie was demon. Taki, jakiś schron. Czuć klimat. Wow. Co to było? Witam was, moi drodzy, na kolejnej wyprawie. Dzisiaj będę, dzisiaj będę odwiedzał opuszczony szpital. A jak wiecie, są to obiekty, które czy są nawiedzone, czy nie są nawiedzone, mają swój klimat i pozostają jednak mroczne. A resztę opowiem wam na, na filmiku.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Senat Wolnego Miasta Gdańska wykupił prywatną posiadłość celem utworzenia tu Państwowego Zakładu Opieki Społecznej dla mieszkańców Wolnego Miasta Gdańska. Miał on charakter ośrodka zamkniętego, a pensjonariuszami byli ludzie chorzy psychicznie, epileptycy, osoby z otępieniem umysłowym. Szpital miał z oczywistych względów swój ciemny epizod podczas drugiej wojny światowej i wywożono stąd pacjentów, których później gazowano w ramach akcji T cztery. Dziś szpital jest opuszczony.
Dodam, że jestem tu sam, więc klimat jest podwójny. Czuć klimat. Od razu po wejściu można powiedzieć, że, że czuję się nieswojo. Zobaczymy, czy dzisiaj kogoś tutaj zastanę. Dodam, że w tym szpitalu Leczono psychicznie chorych, neuroleptyków. I nie tylko. Wolałbym się dzisiaj tutaj na nikogo nie nadziać, ani na ochronę, gdyż podobno ten budynek jest jako zabytek strzeżony i też nie jest w najlepszym stanie. Drzwi są poniszczone. Żadnych, żadnych pozostałości szpitalnych oczywiście już nie ma. Tak jakby ta ściana była wyburzana celem jakiegoś remontu, ale nic konkretnego. Pomimo, że tu w środku jest totalny pustostan, przynajmniej jak na razie. Archiwum. Tutaj mieściło się archiwum szpitala. Idziemy zobaczyć, co jest dalej. Z samego względu, że jestem tu sam, mniejsza z tym, co widzę w budynku, powoduje, że plus trzy do klimatu. Jak się uczyć, wykreuj swoją przyszłość. Brak przejścia. Tylko że to był szpital psychiatryczny. Domyślam się, że nie musiało być tutaj jakiegoś specjalnego sprzętu.
Który by... <clears throat> Czy nagrywa? Nagrywa. Przepraszam was, ale musiałem sprawdzić, czy, czy kamera jest włączona. Pusto. Nie to, żebym chciał się na kogoś naciąć. Jeżeli by tak się zdarzyło, to trzeba by było się skonfrontować. Toaleta męska. Wszystko wyburzone. Toaleta jak toaleta. Wow. What the fuck? Te drzwi się same nie zamykały. Nie zamykają. O, tu się hajcowało coś wszystko. Zajebie was demon. Oby nie. Może to miejsce było przeklęte. Skoro... Yy, skoro... Wszystko, całe, całe ostatnie piętro się zhajcowało. No i te drzwi od toalety niepokojące. Czemu się akurat otworzyły? Oh yeah. I kto to wywalił? Piwnica. Najlepsza na koniec. Uwielbiam piwnicę.
Czy ktoś tu jest? To już na pewno mnie słyszał. Sala numer pięć. Tu też wygląda, jakby się hajcowało. To taki jakiś schron przeciw... przeciwlotniczy, awaryjne wyjście przed Niemcami. Wow. Można się... Co to było? Co to było? Gdzie prowadzą te korytarze? Tego nikt nie wie. Ale były zbudowane kupę lat temu. I jest wyjście do góry. Uuu. Co by nie było, to tędy raczej nie wyjdziemy. Przysięgnę wam, że słyszałem jakiś hałas, który nie, nie mam pojęcia, czy został uchwycony na kamerze. Jakieś rozpuszczalniki? Tunel. Po tym hałasie wolę się już ewakuować. Stąd jest tylko jedna droga wyjścia.
Więc nie wiadomo, kogo się tutaj nie chce spotkać. Czy kogoś żywego, czy nieżywego. Tu już byliśmy. Tutaj też. Znowu. Znowu dają sobie znać. Czyżby tutaj przechowywano pacjentów? Jakby nie było. U. I tu jest wyjście nasze. Wyjście na zewnątrz, którego nie widziałem. Dzięki serdeczne. I tutaj, moi mili, kończymy naszą wycieczkę. Co by nie było, to jednak to miejsce szybko mnie stąd wykurzyło. Dzięki, że byliście ze mną. Pa!